No tak, no padło to słynne zdanie, prawda? Męża szukam, miłości szukam. I jak z powodzeniem, powiem szczerze, że jest chyba, na przykład jeżeli chodzi o znalezienie kogoś tak szczerze, to jest dużo gorzej. Jest dużo gorzej. Zainteresowanie oczywiście jest ogromne, ale żeby znaleźć teraz partnera, to na początku może nie byłam tak w pełni tego świadoma i myślałam, że to będzie właśnie fajnie, że będzie dużo prościej, a okazuje się, że teraz jednak ciężko wyczuć zamiary tak naprawdę potencjalnego partnera. Bo nie wiadomo, czy ktoś się interesuje mną dlatego, że jestem osobą publiczną, czy dlatego, że po prostu zna mnie w jakimś stopniu i szanuje to, jaką jestem osobą. Ciężko jest to po prostu rozgraniczyć i zauważyć i teraz jest spory problem. Ja nie mam jakiegoś ściśle określonego typu. Powiem szczerze, że kiedyś myślałam, że mam jakiś taki swój typ, a okazuje się, że tak jak patrzę przez pryzmat mojej przeszłości i moich związków, tak naprawdę każdy partner był inny, szczególnie na przykład jeżeli chodzi jeszcze pod względem charakteru, to tak, to szukam jakoś takiego stałego, mam jakiś taki swój stały schemat, aczkolwiek wygląd to bardzo często się różni. Miałam różnych partnerów, więc chyba z wygląd ciężko sprecyzować. Charakter to no raczej nic mi tutaj nie pomoże. Nawet jeżeli opiszę, to chyba <laughs> mimo wszystko nikogo nie znajdę. No chyba bardziej wolę sportowców. <laughs> W sumie teraz tak czy siak muszę powiedzieć, jaki facet dla mnie musi być, bo nawet jeżeli chodzi o biznesmena, to wiadomo, że musi być inteligentny i tak dalej. Raczej jestem kobietą, która oczekuje takich normalnych wartości, tak jak każda inna kobieta, czyli żeby facet był kochany, opiekuńczy, inteligentny, wrażliwy, rodzinny i tak dalej, i tak dalej. Taki całkiem normalny jest ten schemat. Może nie musi być bogaty, to tutaj nie chodzi o to, żeby był nie wiadomo jak bogaty, ale nie chciałabym na przykład faceta, który będzie nierobem i będzie czekał na to, aż po prostu kobieta sama coś zrobi i kobieta będzie za niego zarabiać. Nie chciałabym kogoś takiego na pewno.